No, ogromna radość, naprawdę ogromna radość i, i, i no, niesamowite emocje, móc obserwować swojego zawodnika w czasie finału Mistrzostw Świata. A, no, no brak mi słów, szczerze powiem. Po prostu jestem niesamowicie dumny. Nawet <laughs> muszę powiedzieć, gdzieś tam na tej trybunie trenerskiej, na której się znajdowałem, a troszkę zacząłem biegać, gdzieś tam pokazywać Kamilowi i, i, i no, no naprawdę, no, no niesamowita radość. Te emocje są, one teraz powoli od, tak jakby schodzą, odpuszczają, mówiąc kolokwialnie. E, także no, marzę o tym, żeby wrócić do pokoju i, i, i troszkę no, odetchnąć, no bo jutro kolejny ciężki dzień, jutro Kamil ma sto metrów, e, jutro również emocje związane ze sztafetą, także no, zobaczymy. Nie mogę powiedzieć, że czułem zaskoczenie, bo, bo podejrzewałem, że Kamil może, może szybko popłynąć. Natomiast fakt faktem też nie będę tutaj jakby kłamać, no, że ten czas jeden czterdzieści pięć zero zero, no to jest czas, który no, no, no był dla mnie no, niesamowity, tak? Kamila stać na to, żeby już jakby na stałe wejść do tej światowej czołówki, w której zresztą już jest. I, i myślę, że stać go na to, żeby no, pływać jeszcze półtorej sekundy szybciej, na pewno.